Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Córka znanej aktorki Wziba, lub wrót goci same zbawy. Anna Korcz i Piotr Kalitowski zarczyli się blisko dwa lata temu. czternastego lipca w Kociele pod wezwaniem W. Stanisława Kostki w Warszawie, Mbodzi wypowiedzieli Esbowa przysięgi map kreska eckiej. U boku córki nie mogło zabraknąć dumnej mamy. To zresztą ona zajmowała się organizacją imprezy, który wyprawiono w nale kreska cym do niej domu weselnym Zacisze w Pomiechówku. Nie wyobrażam sobie, kreska eby mogło być gdzie indziej, skoro mamy taki piękny obiekt z daleka od miejskiego zgiebku. Trochę się denerwujemy, w końcu to moja pierwsza córka. Wiadomo, kreska e zale kreska y mi na tym, kreska e by wszystko by było tak, jak sobie wymarzy ba, relacjonowa ba aktorka w rozmowie z Super Expressem. Panna Mboda wystąpiła w pięknej zdobionej sukni w odcieniu kawy z mlekiem, we bosy miała wpity welon w tym samym odcieniu. Większość gości ubrała się w stroje w kolorze granatu, o co prawdopodobnie poprosili pactwo Mbodzi. Wśród gości było wiele znanych osób, między innymi Anna i Robert Lewandowscy. Sportsmenki panny Mbodbe czy wieloletnia przyjaźń, obie z fankami zdrowego od kreska lwiania i kreska żywności ekologicznej.